I jo, hej, cześć, siemanko widzowie, w tym odcinku pokażę wam niesamowitą mapę na expa, dzięki której zdobędziecie 5 leveli w jeden dzień. Także polecam używać tej mapy, ale zanim przejdziemy do odcinka, to zachęcam was do zostawienia suba na tym kanale, jeżeli tego nie robicie, no bo po pierwsze nie przegapicie nowych odcinków na tym kanale, a po drugie pomożecie mi dobić 8000 subów do końca kwietnia. A już bez żadnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Także jedyne, co wystarczy zrobić, to wejść sobie na tą mapę, którą macie tutaj, oczywiście kod zamieszczony macie w pierwszej linijce opisu, także polecam. I tutaj ustawiam sobie grę prywatną. No i jak już jesteśmy na tej mapie, no to idziemy sobie tutaj na tą lokację, w to miejsce. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego, ponieważ mamy tutaj taki ATM, można to tak nazwać, w sumie to się tak nazywa. No i tutaj podbiegamy do tego, klikamy Rob ATM. No i jak widzicie, dostałem 1500 expa. W tym momencie, jeżeli to sobie już zrobimy, to idziemy do supermarketu. Tutaj w tym miejscu jest supermarket. Ok, wchodzimy i w tym momencie zabijamy tego gościa i bierzemy pieniądze właśnie stąd. Jak widzicie, dostałem kolejnego expa, też to jest 1500. I tak, żeby zrobić kolejny sposób na expa, to najpierw musimy się udać do hideoutu. No bo tak widzicie, no bo tak jak ja, będziecie mieli pistolet, no i zero amunicji tak naprawdę. A właśnie do kolejnego tutaj questa, można tak powiedzieć, który da nam expa, potrzebna jest amunicja, no i jakaś broń. Także wbijamy tutaj, no i co? Mamy tutaj ammo za golda, także kupujemy. No i okej, jak już kupiliśmy, to idziemy do Diamond Palace i tutaj zabijamy tych ziomków. No i okej, wszyscy tutaj pokonani. W tym momencie zabieramy tutaj diament. No i w tym momencie idziemy do hideoutu, żeby dostarczyć właśnie ten diament. Cyk, znowu tutaj wchodzimy. Klikamy Deliver Diamond. No i jak widzicie, dostaliśmy kolejny exp, jest to 6000. U was prawdopodobnie będzie to około 2,5 razy więcej niż to, co ja dostaję, ponieważ ja już dzisiaj grałem tą mapkę. No i trochę expa sobie z niej zrobiłem. Także w tym momencie możemy udać się do stacji paliw Pass and Gas. Tutaj mamy tak zwaną gas station. No i cyk, ładujemy to ziomka, bierzemy pieniądze stąd, no i znowu dostajemy expa. No i to zależy po prostu, ilość zależy od tego, czy graliście w danym dniu Creative'a. Jeżeli macie już wystarczająco pieniędzy, czyli 2700 na przykład, to idziemy do Weapon Outletu, żeby zdobyć sobie jakieś lepsze bronie. Także następnie udajemy się do banku, żeby go obrabować. Najpierw musimy zabić sobie tych ziomeczków tutaj.
Tutaj uważamy na trapa, trzeba go zbejtować kulturalnie. Okej, no i klasa. Tu mamy kolejnego trapa, ale zanim to zabijamy tego ziomeczka. Bejtujemy. Lecimy na górę, tutaj też bejty trapa. O, ja pierdzielę, ty mordeczko. Niestety nas pokonał, ale to nic, wracamy w to samo miejsce. No i okej, jak już tu jesteśmy, no to wbijamy. No i przeszukujemy wszystko w jak najszybszym tempie. Bo jak widzicie, bije nas tu ostro, to że lecimy. Łącznie stąd, jak dobrze to zrobicie, to możecie wyrwać ponad 12 tysięcy expa. No i następnie udajemy się w to miejsce w Grove Ave. Jest ono tutaj. I w tym momencie zabijamy dwóch tych gosteczków, żeby dostać kartę do sejfu. Nie wiem, jakim cudem się to udało, ale wydropili nam kartę. Także w tym momencie lecimy na Joel's Resort. Także jestem już na Joel's Resort. No i w tym momencie wbijamy tutaj, zabijamy tego gosteczka. W tym momencie otwieramy tutaj drzwi naszą kartą, którą zebraliśmy przed chwilą. No i musimy uważać na te trapy. Okej, zabijamy tego gościa. Także let's go z drugą próbą. Dobra, let's go. Podnosimy tutaj golda. Jak widzicie, dostaliśmy 30 tysięcy expa. Także to jest naprawdę sporo. 30 tysięcy expa totalnie w jakąś kurdą minutę. Sorry, że ja wam to tak przerywam w połowie odcinka, ale zapraszam wszystkich na mojego Twitcha, twitch.tv/ipowered_, link oczywiście również macie w opisie. Zachęcam do followowania właśnie mojego Twitcha, bo prawie codziennie są tam streamki. No i jako rzecz następną musimy dostać się do Crime Town. Jest on tutaj, jak widzicie, trochę drogi nas dzieli, no i aby to zrobić, musicie udać się najpierw na Grove Ave. No i w tym momencie zejść tutaj. No i biorąc motorówkę właśnie możemy tam się dostać, nie używając golda, ale jest jeszcze możliwość tutaj za 300 golda, żebyśmy właśnie w jak najszybszym tempie polecieli do Crime Town. No i jesteśmy, no i jak widzicie, jesteśmy w Crime Town. No okej, jeżeli już dostaniemy się do Crime Town, no to idziemy do tej chatki. Tutaj to jest, z tego co widzę, jedyna chata, także wbijamy tu. Ładujemy to ziomeczka tutaj. Jeżeli potrzebujecie, no to możecie wziąć sobie beczkę i tak dalej i ją wypić, ale to co ważne, to zabieramy stąd pieniądze, żeby dostać expa.
Także pyk, dostaliśmy 3000 expa ponad. A następnie wychodzimy z tej chaty, no i tutaj mamy ATM, którego potrzebujemy. No i w tym momencie właśnie okradamy nasz bankomat. No i zrobione. Kolejne 3000 expa tutaj wpada na nasze konto. No i następnie wchodzimy sobie do bunkru, który znajduje się tutaj. No i jeżeli jesteśmy w tym bunkrze, no to w tym momencie wbijamy tu na pełnej. Bierzemy tutaj tą beczkę i odpala nam się Delivery Mission. Przy okazji możemy wziąć sobie tutaj tą kartę. Dzięki tej karcie będziemy mogli zrobić mityczny item i tak dalej. No ja tutaj jeszcze użyję chyba rifta, no żeby, bo musimy się dostać tutaj, w to miejsce, tak? A ja, że nie mam harpuna, no to mi się bardzo to przyda. A ta szczelina właśnie na wynos, także wychodzimy stąd. No i musimy udać się w tamtą stronę. Więc najpierw musimy zabić sobie tego ziomka, który stoi nad tym wszystkim. Najlepiej trzymać dystans, żeby on wam nic nie mógł zrobić. I go po prostu wyklikać. Następnie lecimy przed siebie. Frajer do mnie strzela, ale tutaj mamy nasz cel, który musimy zabić. No i udało się. Jak widzicie, dostałem 18 tysięcy expa za coś takiego. W tym momencie musimy się odrodzić. Klikamy zastosuj, odradzamy się. Zaczynamy tak naprawdę, w sensie respimy się tutaj, gdzie zaczynaliśmy. Mamy tutaj takiego ziomeczka, pana Jonesiego, któremu dajemy właśnie ten Blast Powder i również dostajemy 17 tysięcy expa. Także to jest naprawdę spora ilość tutaj doświadczenia. Tak jak wam mówiłem, mając tą kartę, możemy tutaj się wbić na pełnej, wymienić sobie naszego golda na grappler i na inne mityczne rzeczy. Także jeżeli zrobicie już wszystko na tej mapie, co wam pokazałem, no to w tym momencie możecie wyjść po prostu z tej mapy, no i zacząć robić to od nowa, żeby dostać po prostu kolejny exp. Mam nadzieję, że wam pomogłem tym odcinkiem i że już w tym momencie wiecie, jak w bardzo efektowny i efektywny sposób zdobywać sobie expa w Fortnite. Także to by było na tyle. Ja już dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Trzymajcie się i cześć.